Zanim Gary Holz wyruszył w głąb Australii, był człowiekiem nauki. Wierzył tylko w to, co można zmierzyć, udowodnić i zapisać w równaniu. Jego świat składał się z faktów i wykresów. Ale w tym świecie coraz bardziej brakowało ciszy. Coraz rzadziej słyszał własne serce. Z zewnątrz wyglądał na człowieka sukcesu. W środku powoli gasł. Najpierw nogi odmówiły mu posłuszeństwa. Potem ciało zaczęło tracić siły. Lekarze szukali przyczyny, aż wpadła diagnoza. Stwardnienie rozsiane. Nie ma na to lekarstwa, usłyszał. A z czasem może pan stracić władzę w ciele. Gary, człowiek, który całe życie rozwiązywał problemy, stanął wobec czegoś, czego nie dało się rozwiązać. Żadna logika nie pomagała, żadna nauka nie dawała nadziei. Pod koniec lat osiemdziesiątych był już niemal całkowicie sparaliżowany. Kilka lat później lekarze powiedzieli, że zostało mu najwyżej dwa lata życia. Świat się dla niego zatrzymał. Wszystko, co znał, przestało mieć znaczenie. I co dalej? Kiedy medycyna przestaje działać, a ciało zdaje się dogorywać, gdzie można szukać ratunku? Któregoś wieczoru Gary przyszedł do klubu jazzowego. Nie wiadomo dlaczego, po prostu przyszedł. W miejscu, gdzie dźwięki i dym mieszały się z półmrokiem, spotkał kobietę, naturopatkę. Powiedziała mu o ludziach, którzy potrafią uzdrawiać inaczej, nie oddzielając ciała od ducha. Dała mu numer. Bez obietnic. Tylko numer. Był on do człowieka, który znał tajemnicę buszu i język, jakim mówi ziemia. Gary zadzwonił. Niedługo potem siedział w samolocie. Wyobraźcie sobie ten moment. Człowiek, któremu dano najwyżej kilka miesięcy życia, leci na drugi koniec świata na wózku inwalidzkim, sam, bez rodziny, bez przyjaciół, bez gwarancji, że ktokolwiek będzie tam na niego czekał. Obcy kraj, to samo słońce, inne światło. A jednak poleciał. Bo czasem wystarczy jedno tak wypowiedziane w stronę nieznanego, żeby życie usłyszało cię po raz pierwszy. Brisbane przywitało go gorącem i wilgocią. Powietrze było ciężkie, jakby chciało go zatrzymać już na progu. Wózek, na którym siedział, poruszał się powoli, z trudem, jakby sam czuł zmęczenie swojego właściciela.
Na lotnisku nikt na niego nie czekał. Nie było żadnej tabliczki z imieniem, żadnego powitania. Tylko tłum ludzi i odgłosy miasta, które wydawało się obojętne. Zadzwonił. Na sekretarce zabrzmiał spokojny głos Raya. Odpocznij. Jutro przyjadę. Tego wieczoru w małym motelu po raz pierwszy od dawna Gary poczuł, że coś się zmienia. Nie w ciele, w nim samym. Świat, który znał, został gdzieś daleko, a przed nim zaczynało się coś, czego jeszcze nie rozumiał, ale już czuł. Nazajutrz przyjechał. Drogi poprowadziły ich coraz dalej w głąb kraju. Z każdą godziną świat cywilizacji znikał za nimi, a wokół zostawała tylko ziemia, niebo i cisza. I w tej ciszy Gary po raz pierwszy usłyszał coś nowego, jakby sama ziemia oddychała. Rose, jego uzdrowicielka, dorastała pomiędzy dwoma światami. Jej matka była aborygenką, ojciec pochodził z zachodu. Od dziecka widziała, że każdy świat mówi innym językiem. Jeden liczb i dowodów, drugi językiem znaków i snów. Wiedziała, że aby dotrzeć do Gary'ego, musi znaleźć most między światami. Dlatego nie mówiła o duchach ani o rytuałach. Mówiła jego językiem, językiem nauki. Pewnego dnia przyniosła kartki z prostymi zdaniami. Gary miał je wypowiadać, a ona lekko dotykała jego ramienia. Kiedy mówił prawdę, jego ciało pozostawało silne. Kiedy wypowiadał nieprawdę, jego ramię słabło i opadało. Nie była to magia. To było ciało, które zna prawdę szybciej niż umysł. Ciało, które nie potrafi kłamać. Dziś naukowcy nazwaliby to kinezjologią, testem mięśniowym. Coraz więcej terapeutów i badaczy potwierdza, że ciało reaguje na emocje, na myśli, na słowa, zanim jeszcze wypowiemy je głośno. Mówią o rezonansie serca, o falach, które synchronizują się między ludźmi, o komunikacji, która dzieje się, zanim padnie pierwsze słowo. A jednak aborygeni wiedzieli to od tysięcy lat. To był moment, w którym nauka dotknęła pradawnej mądrości. Z czasem przyszły lekcje trudniejsze. Jednego dnia Gary upadł. Ziemia była gorąca i czerwona jak ogień. Nie poczuł bólu, poczuł coś innego, jakby ziemia sama go objęła. W ciszy przyszła myśl. Nie bój się ziemi, to nie upadek, to powrót. I wtedy po raz pierwszy naprawdę się poddał.
Od tego momentu słowa stawały się coraz mniej potrzebne. Rose patrzyła, a on rozumiał. Ray milczał, a on czuł, że rozumie jego milczenie. To była inna komunikacja, cicha, głęboka, niewidzialna, jakby serca rozmawiały ze sobą bez pośrednictwa ust. Jednej nocy przy ogniu wśród rdzennych aborygenów pojawił się anioł. Nie mówiła słowami. Była jak ciepła obecność, jak światło, które otula. Pomagała mu zrozumieć, że prawdziwe uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy przestajemy walczyć z przeszłością. I wtedy przyszła ostatnia lekcja, najtrudniejsza. Widział twarz ojca, tego, który bił, który ranił, który go nazywał ptasim móżdżkiem. W sercu pojawił się gniew, a potem cisza. I w tej ciszy pojawiło się jedno zdanie, które wszystko zmieniło. Przebacz. Nie po to, by usprawiedliwiać, ale by się uwolnić. Bo nie jesteśmy tak stworzeni, by nosić nienawiść. Nie jesteśmy tak zbudowani. Ciało pamięta, dokąd nie powiemy, wystarczy. Kiedy przebaczył, coś się w nim otworzyło. I wtedy uzdrowienie zaczęło płynąć, nie przez ciało, ale przez serce. Kiedy nauka dobiegła końca, przyszedł czas pożegnania. Gary czuł, że coś się w nim dopełniło. Nie był już tym samym człowiekiem, który przybył tu na wózku, z umysłem pełnym pytań i ciałem pełnym bólu. Tamtego dnia spotkał uzdrowiciela. Nie wiadomo, czy należał jeszcze do tego świata, czy był już kimś, kto dawno przekroczył jego granice. Nie mówił słów, nie wykonywał żadnego gestu. A jednak jego obecność miała moc większą niż wszystkie słowa. Gary poczuł, jak coś się w nim otwiera, jakby niewidzialne światło przeniknęło go od środka. Zrozumiał wtedy, że uzdrawianie nie jest aktem woli ani siły, lecz przepływem miłości. Miłości, która nie pochodzi od człowieka, ale może przez człowieka płynąć. Tam w sercu buszu stał się naczyniem, nie po to, by zatrzymać to światło, lecz by pozwolić mu płynąć dalej. Kiedy opuszczał Australię, wiedział, że jego ciało wciąż jest słabe, ale jego serce stało się silniejsze niż kiedykolwiek. Nie potrzebował już dowodów, nie potrzebował cudów. Wiedział, że światło, które go uzdrowiło, było zawsze w nim.
Gdy Gary powrócił do swojego domu, jego ciało wciąż było słabe. Nie odzyskał pełnej sprawności, ale w oczach pojawił się nowy blask. Światło, które otrzymał w buszu, nie zniknęło. Zaczęło płynąć dalej. Wkrótce przyszło pierwsze uzdrowienie. To był pies zraniony przez dziecko, które nie rozumiało jego milczenia ani spokoju. Zwierzę cierpiało, nie mogło chodzić. Gary położył na nim dłonie. Nie miał żadnych oczekiwań, po prostu pozwolił, by płynęła miłość. Pies wstał i to był znak, nie dla świata, ale dla niego samego, że światło naprawdę działa. Później przyszli ludzie, przyjaciele, rodzina, nieznajomi. Nie nazywał siebie uzdrowicielem, nie czuł się cudotwórcą. Był tylko naczyniem, przez które mogła przepływać miłość. A gdy jego czas dobiegł końca, światło, które przez niego płynęło, nie zgasło. Zostało rozpoznane w innej duszy, kobiecie, jego żonie, która towarzyszyła mu w drodze. Robbie poniosła to światło dalej. Wróciła do tej samej ziemi, gdzie wszystko się zaczęło. Nie po to, by szukać dowodów, lecz by złożyć hołd tej mądrości, która nie potrzebuje słów. A ci, którzy ją zobaczyli, rozpoznali w niej to samo światło, to, które płonie, ale nie spala, to, które pamięta, skąd przyszło, bo światło nigdy nie należy do nas. My tylko niesiemy je przez chwilę i przekazujemy dalej. Film był inspirowany prawdziwą historią Gary'ego i Robbie Holz oraz ich książkami Secrets of Aboriginal Healing oraz Aboriginal Secrets of Awakening autorstwa Gary'ego i Robbie Holz. Z głęboką wdzięcznością wobec rdzennych mieszkańców Australii oraz serdecznym podziękowaniem dla Gary'ego i Robbie Holz za pozwolenie na opowiedzenie tej historii na nowo. Dziękujemy za oglądanie naszego filmu.